No to czas wracać do domu, powiedziałbym tak w samą porę, to znaczy mogliśmy w marzeniach wierzyć, że jeszcze kilka dni później można by ten wylot przesunąć, ale powiedzmy sobie szczerze, ta data nie jest najgorsza na powrót. W końcu wyszliśmy z grupy, w końcu zagraliśmy o ćwierćfinał Mistrzostw Świata. Oczywiście bez powodzenia, można się było tego w sumie spodziewać, bo koniec końców to była walka gołej dupy z batem. One million dollar. Immediately. Ale mam związany z tym meczem z Francją pewien niedosyt, ponieważ piłka nożna to jest akurat taka dyscyplina, w której czasami słabszy dzięki szczęściu, dzięki szczęściu, na które trzeba oczywiście sobie zapracować, dzięki dyspozycji dnia, dzięki masie innych czynników zewnętrznych, czasami ten słabszy wygrywa z lepszym. No i liczyłem, że to może być ten dzień, że słabszy wygra z lepszym, ale nie był. I teraz, gdy się nad tym zastanawiam, to mam wrażenie, że właśnie tego szczęścia nam przede wszystkim brakowało. Ja wiem, że to głupio brzmi, ale tak to serio odbieram, że my, jako my, daliśmy z siebie wszystko, nie mogliśmy więcej. Zabrakło więc tej interwencji boskiej. Zabrakło tego, żeby Kylianowi Mbappé po prostu nie wpadało. Znaczy, ja wiem, że jemu zazwyczaj wpada i na tym ten futbol polega, że jemu wpada, bo umie, a innym nie wpada, bo nie umieją. Ale są takie mecze czasami, że i jemu nie wpada. No i kurczę, to mógł być akurat ten dzień. Mógł być dzień, kiedy nam by wpadło, bo przecież ta sytuacja z trzema strzałami w pierwszej połowie z jednej akcji była niewiarygodna i żeby jemu te dwa razy piłka zeszła. No ale niestety tego dnia futbol nie był niesprawiedliwy. Często jest, a tego dnia był sprawiedliwy i lepsi awansowali po prostu. Szkoda. Jak zawsze w takim momencie można się zastanawiać, co mogliśmy zrobić inaczej. No i to właśnie jest ten moment na, na wszelkie takie rozważania, co w tym turnieju mogliśmy zrobić inaczej, na jakie inne decyzje personalne się zdecydować. No jak oglądałem tą końcówkę meczu z Francją, to sobie pomyślałem, kurczę, czy my nie za mało jednak korzystaliśmy na tym mundialu z Kamila Grosickiego. Mam wrażenie, że został wpuszczony na boisko troszeczkę w nagrodę. Już było wiadomo, że odpadamy. Chcieliśmy dać mu kilka minut, a tu się okazało, że chłop ma naprawdę e, I umiejętności, i serducho, i charakter. I, i nie pęka na robocie po prostu. No Kamil Grosicki był takim samym Kamilem Grosickim jak kilka lat temu w reprezentacji. Szalał tam na tej swojej lewej e, flance. E, być może w innych meczach nie dałby rady tego robić, ale w tym akurat dał. I tak pomyślałem sobie, rany, trzech najbardziej kwestionowanych zawodników tej dwudziestosześcioosobowej kadry. Kamil Grosicki, Artur Jędrzejczyk i Kamil Glik. Kamil Glik to w ogóle nie ma o czym mówić, jeden z trzech najlepszych naszych piłkarzy na turnieju. Jędrzejczyk wszedł z Argentyną, zrobił swoje. Grosicki wszedł z Francją.
Ladies and gentlemen, this is a boarding announcement. Passenger flying in Fly Dubai, flight number F Z five zero one six. Now I request all the passengers come forward for the boarding gate number twelve immediately.
To po nas? Chyba.
Thank you.
Thank you. No i ten Kamil Grosicki, który no też mówiąc krótko zrobił swoje w meczu z Francją. I być może on tak bardzo mi się rzucił w oczy, dlatego że akurat tam, gdzie siedziałem, znaczy on był daleko, a blisko mnie był Nikola Zalewski. I myślałem sobie, kurczę, ten Nikola Zalewski przy Grosickim to jaki junior wygląda. W zasadzie nic dobrego w tym, w tym turnieju nie zrobił, w niczym nam nie pomógł. No dobra, ale kto by, kto by w ogóle pomyślał, żeby wstawić, postawić mocniej na Grosickiego kosztem Zalewskiego przed turniejem? No przecież gdyby ktoś tak zrobił, to, to od razu zostałby uznany za wariata. Gwiazdą był Wojciech Szczęsny, to wiadomo, klasa sama w sobie, nie ma co tu za dużo gadać. Pozytywne jest to, że już nikt nie będzie, w tym ja, wypominał mu, o to ten bramkarz, co na wielkich turniejach zawodził i nigdy nam nic nie dał. No nie zawiódł akurat, bronił fenomenalnie i myślę, że zakończył tę dyskusję, to znaczy nie będzie tak, że jak będzie udzielał wywiadu mając sześćdziesiąt lat, to dziennikarz powie: panie Wojciechu, zagrał pan tyle wyśmienitych meczów, ale czy nie kuje pana troszeczkę to, że zawalił pan wszystkie duże turnieje? No już jakby to pytanie nie zostanie zadane, więc e, to jest fajne. Po, taka spokojniejsza starość czeka Wojciecha Szczęsnego. A klasą samą w sobie dodatkowo był oczywiście Bartosz Bereszyński. Muszę powiedzieć, że jak patrzyłem na tego zawodnika przed każdym meczem, to zawsze się bałem. Patrzyłem na kogo będzie grał w reprezentacji Meksyku, myślę sobie, kurczę, on może nie dać rady. Dał radę. Potem ten skrzydłowy z Arabii Saudyjskiej wyglądał na naprawdę kumatego. Myślę sobie w dziesiątej minucie, Bereszyński może nie dać rady. Dał radę. Z Argentyną też trzeba powiedzieć, że dawał radę i teraz przed Francją mówię, nie no, teraz już nie da rady. Po prostu on, a na Dembele, to jak tamten zrobi mu karuzelę, jak włączy to swoje przyspieszenie, to Bereś nie da rady. <clears throat> No i co? Oczywiście dał radę. Ale jak w czasie meczu dostał żółtą kartkę za w sumie mądry faul na Dembele, to mówię, nie no, teraz to już na pewno nie da rady grać z żółtą kartką na tego zawodnika. I co? Dał radę. Podsumowując, Bereszyński na tym mundialu był szokująco dobry i przestałem się dziwić plotkom o jego transferze do A S Roma. Życzę mu z całego serca. Mam wrażenie, że to jest piłkarz, który Ciężką pracą zapracował na wszystko, co go w karierze spotkało i absolutnie nic nie dostał za darmo. Największe rozczarowanie dla mnie to Zalewski i Bielik, a to dlatego, że po prostu dużo sobie po nich obiecywałem, pewnie nie ja jedyny. Bielik miał jakieś swoje momenty, ale nieliczne. Zalewski nie miał nawet momentów. Zdumiewające dla mnie samego jest to, że gdybym dzisiaj miał dać odpowiedź, dla kogo był to lepszy turniej, czy dla Krychowiaka, czy dla Bielika, to musiałbym powiedzieć, że jednak dla Krychowiaka. Przed turniejem nie zakładałem takiej odpowiedzi, a zresztą to wcale nie znaczy, że ten Krychowiak zagrał jakoś dobrze, po prostu Bielik zagrał gorzej moim zdaniem. Na Zalewski to spore rozczarowanie jednak. Wydawało się przed turniejem, że to jest chłopak, który poniesie nas swoją fantazją, że to jest chłopak, z którego podań będzie żył Robert Lewandowski, a on w ofensywie nic, a w defensywie mam wrażenie, że, że podpalał, a potem Bereszyński musiał po nim gasić, więc no niezbyt udany występ, występy tego chłopaka. Trochę nam się zmieniło tło, bo zdążyliśmy przelecieć z Dauszy do Dubaju i to tutaj jest trochę ładniej. W każdym razie no, nie mogę nie powiedzieć nic o zamieszaniu, jakie powstało wokół słów Roberta Lewandowskiego dotyczących być może e, współpracy z Czesławem Michniewiczem, no bo tak to zostało e, przyjęte. Dla mnie sprawa jest jasna, to znaczy, gdyby się okazało, gdyby się okazało, że tak jak kiedyś w przypadku e, relacji Lewandowskiego z Jerzym Brzęczkiem, nić porozumienia łącząca kapitana zespołu z trenerem została przerwana, to ta współpraca nie ma sensu, a wiadomo, że polska piłka nie może sobie pozwolić na to, by nie współpracować z Robertem Lewandowskim, bo Robert Lewandowski jest większy niż cała polska piłka i to wokół niego wszystko się będzie kręcić, czy się to komukolwiek podoba, czy nie. Więc gdyby taka nić została e, ostatecznie przerwana, no to wtedy wiadomo, że trzeba wybierać, a to nie jest żaden wybór, po prostu trzeba zmieniać selekcjonera. Tylko no właśnie, czy ta nić porozumienia została przerwana? Tak można byłoby i tak pewnie trzeba byłoby pomyśleć, widząc ten wywiad telewizyjny Roberta Lewandowskiego. Tylko później była kolacja, wieczór pożegnalny reprezentacji Polski w Dausze i tam już było dużo serdeczności pomiędzy Robertem Lewandowskim a Czesławem Michniewiczem. Więc pytanie, czy się wszyscy nie zapędziliśmy trochę w interpretacji tego, co tak naprawdę Robert Lewandowski chciał przekazać. I ja teraz nie chcę interpretować tych słów za kogokolwiek, tylko mam wrażenie, że Robert musi zrozumieć, że jest taką postacią światowego futbolu, że już może mówić pewne rzeczy wprost, więc albo mówi, słuchajcie, to jest bez sensu, nie będę z tym trenerem pracował i okej, rozumiemy to, nie pracuj dalej z tym trenerem, zmieniamy selekcjonera. Albo mówi, wiecie co, jest w porządku, jakby nic do tego nie mam, jakby możemy pracować dalej. I w porządku, być może pracujecie dalej, być może nie, o tym decyduje wtedy prezes Cezary Kulesza. Natomiast Wydaje mi się, że cała, całe to zamieszanie, jakie powstało po tych słowach, wymagają od Roberta Lewandowskiego zajęcia już klarownego stanowiska, że on w pewnym momencie musi to wziąć na klatę, że to nie może być zabawa w to, ja coś powiem, a wy zgadujcie, co miałem na myśli. On musi w pewnym momencie wyjść i powiedzieć, dobra, nie wiecie, co miałem na myśli, to wam wytłumaczę wszystko jasno i klarownie. Kiedy on mówi, to nie jest moja decyzja, to trochę kokietuje, bo to zawsze będzie jego decyzja, bo Robert Lewandowski jest nie tylko piłkarzem, jest po prostu Robertem Lewandowskim, jest człowiekiem, wokół którego to wszystko e, musi być budowane, przynajmniej jeszcze przez kilka lat. Ktoś oczywiście może powiedzieć, że piłkarz nie powinien rządzić, ale rządzi. Trzeba zaakceptować stan faktyczny. Robert Lewandowski rządzi, jeszcze przez jakiś czas e, będzie rządził, tylko niech to właśnie będą e, rządy oparte e, o, o klarowne zdania, klarowne wnioski, a nie jakieś e, rzucane pojedyncze, e, pojedyncze frazy, z których nie wiadomo tak na sto procent, co można e, wywnioskować. Więc naj, najlepiej by było, gdyby Robert Lewandowski w najbliższych dniach udzielił dużego wywiadu komuś, albo spotkał się z Cezarym Kuleszą, albo jeszcze lepiej spotkał się z Cezarym Kuleszą i Czesławem Michniewiczem równocześnie. Tam powiedział, jak widzi to w przyszłości, ale żeby stanowisko zabierał nie tylko podczas krótkiego pomeczowego wywiadu, gdy wszyscy są w emocjach. Zdaje mi się, że do tego może nie dojść, bo on chyba poleciał na wakacje i więc, więc na jakiś czas pewnie zniknie w ogóle z radarów. A to źle, no bo gdzieś ta sprawa będzie jakimś niedopowiedzeniem, a wydaje mi się, że niedopowiedzenia nie są w niczyim interesie aktualnie. Podsumowując, jeśli Robert Lewandowski chce zmienić selekcjonera, to powinien mieć do tego prawo. Tylko niech nam właśnie powie wprost, że chce, a nie każe nam się tego domyślać, bo się czegoś źle domyślimy i potem będzie dopiero awantura. A tak w ogóle to a propos awantur, pomyśleć, ile awantur moglibyśmy uniknąć, gdyby właśnie Robert Lewandowski strzelił karnego z Meksykiem i wtedy być może mecz z Argentyną już byśmy zagrali na, na luzie i to na większym luzie niż z Francją i wtedy piłka przestałaby parzyć naszych pomocników, bo to chyba nie było tak, że ona miała ich parzyć, tylko po prostu parzyła z jakiegoś powodu. No i generalnie wiele rzeczy potoczyłoby się e, inaczej. Przy czym ja nie mam w ogóle e, żadnych pretensji do Roberta Lewandowskiego za ten turniej, mimo że to nie był dla niego turniej wybitny, ale uważam, że e, zrobił swoje w meczu z Arabią Saudyjską i to był bardzo ważny moment dla nas, e, kluczowy, ale też bardzo ciężko pracował w każdym meczu i pracował z pełną pokorą, pracował dla drużyny, e, nie był zawodnikiem, który stroił fochy, który e, pokazywał, że coś mu nie odpowiada, nie machał rękami na kolegów, wyraził swoje zdanie po ostatnim meczu i za to należy mu się szacunek.
Ale mam taką czutkę, że e, ta inba związana z Lewandowskim i Michniewiczem okaże się burzą w szklance wody. E, Robert Lewandowski, to, to jest logiczne, że nie chce całe życie grać ultra defensywnie i, i przebijać piłek za siebie głową, e, no bo musiałby być chory psychicznie, żeby chcieć tego właśnie. Natomiast też jest oczywistym to, że zakończył się turniej, w którym mieliśmy cel wyjść z grupy, za wszelką cenę zrobiliśmy to, a teraz przed nami Mistrzostwa Europy, gdzie będziemy grać inaczej z prostego powodu, będziemy mieć też zupełnie innych rywali, ta drużyna też będzie się zmieniać, będzie regularnie odmładzana, ktokolwiek będzie selekcjonerem, będzie odmładzana, bo dojdzie do pewnej e, zmiany pokoleniowej i to, że Robert Lewandowski nie chce grać ultradefensywnie, jeszcze raz powtórzę, musiałby być idiotą, żeby chcieć. On żyje z podań, żyje, e, żyje w polu karnym, oddycha w polu karnym e, i tam jest najbardziej groźnie i tam go będziemy e, potrzebowali i myślę, że to wie każdy i nie tylko ludzie przed telewizorami, ale ludzie, którzy oglądają mecze z ławki rezerwowych, też to wiedzą. Mój operator Szymon już wraca do Warszawy, dziękuję mu bardzo za współpracę. Ja się... No kurwa. Mój operator Szymon już wraca do Warszawy, bardzo dziękuję mu za... Mój operator Szymon już wraca do Warszawy, bardzo dziękuję mu za współpracę. Jeść i... Kurwa! <laughs> Najłatwiejsze zdanie. Mój operator... Mój operator Szymon już wraca do Warszawy, bardzo dziękuję mu. Kurwa.
Nie przejdzie, nie przejdzie ci przez gardło. <laughs>
Mój operator Szymon już wraca do Warszawy, bardzo dziękuję mu za współpracę. Ja jeszcze chwilę się pobyczę w Dubaju, ale też lada moment e, wracam do Warszawy, więc następne odcinki Mundialowego Zera będą już nagrywane z naszej siedziby przy ulicy Konstruktorskiej w Warszawie. One million dollar. Immediately.